Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Oto zawartość mojej piwnicy. Patrzcie. Próbuję się dostać, przealokować ten cały efekt mojej działalności ostatnio kilkumiesięcznej. Przealokować to na górę, tam na półkę, żebym mógł rowery wyjąć, bo wiosna idzie, a to kurczę tam gdzieś tam, za górami, za siedmioma górami, za siedmioma lasami są rowery moich bliskich. Cały czas mi mówią, kiedy rowery wyciągniesz? A ja mówię, a byłeś ty w piwnicy? Widziałeś, co tu się dzieje? Widziałeś, co tam się dzieje? Widziałeś? No, widziałeś? Widziałeś? Pokażę wam tu coś ciekawego. To przyniosłem wczoraj ze śmietnika. To jest taka gąbka, chyba na taką leżankę plastikową, plażową, czy tam coś tam. Ale stwierdziłem, że do tych moich krzeseł z PRL-u będę potrzebował gąbeczkę, żeby je obić na nowo. Więc idealne były dwa takie. Rozprułem jedno, wyciągnąłem te gąbki w dobrym stanie, całkiem fajnym stanie, eleganckim są. Ale tu mam coś takiego fajnego, ciekawego. To też znalazłem kiedyś pod śmietnikiem dosyć dawno temu. To są takie siatki do ociekacza, do takich kuchennych ociekaczy. Tam w szafce się to montuje. Ja sobie tu obciąłem, domierzyłem to na wymiar szafki, na szerokość szafki. I jak mamy w domu zmywarkę, prawda, to już wyciągamy zmyte talerze, wysuszone i nie potrzebujemy pod spodem tutaj pojemniczka na wodę, bo nie odkładamy tutaj mokrych talerzy świeżo po umyciu, prawda? Więc, ale potrzebujemy mieć dostęp wygodny do talerzy w szafce. Jaki jest najbardziej wygodny dostęp? Wtedy, kiedy one nie leżą jeden na drugim, 10 talerzy głębokie, na głębokich mniejsze, albo na tych obiadowych do drugiego dania leżą głębokie i jak wtedy wyjąć, jak chcesz jeść drugie danie, a nie jesz akurat zupy, to musisz wyjąć spod spodu talerze, prawda? Więc wygodniej jest, gdy one są poukładane pionowo i potrzebujesz mały talerzyk, otwierasz szafkę, ciach, wyciągasz, masz, od razu masz. Więc do tego właśnie ja sobie tutaj użyłem to, co znalazłem w śmietniku.
Jeszcze tutaj mam z 5 takich siateczek, ociekaczy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Łącznie 7. Więc ja właśnie sobie to użyłem do tego celu. Ale muszę to wyrzucić, bo to już mi leży, kurczę, z 5 lat w piwnicy i tego nie używam, nie jest mi to potrzebne. Więc stwierdziłem, że no, trzeba tego się pozbyć. Nikt z rodziny nie chce, nikt ze znajomych nie chciał. Może by chciał, może by nie chciał, nie wiem. W każdym razie pozbywam się tego. Tu w piwnicy mam ławeczkę do ćwiczeń, jedną znalazłem, taką lepsiejszą. Tam już wyniosłem tutaj jedną ławeczkę do ćwiczeń. Ławeczkę do ćwiczeń taką do brzuszków tylko. To kupiłem ją kiedyś za 4 dychy gdzieś tam w graciarni. Tu mam taki wózek. Też przyniosłem spod śmietnika, już chyba z 2 lata stoi. Wystawiłem na OLX-a, on jest niekompletny. Brakuje mu tam oponek. Oponki już podczas jeden z wojen śmietnikowych zdobyłem. Więc mu założę oponki i dęteczki. Ale nie wiem i tak, czy mi go ktoś kupi, prawda? Muszę go, te oponki wymienić wreszcie kiedyś. Wózeczek stoi, za 5 dych wystawiony, nikt nie chce go kupić. Także no zobaczymy, co dalej tu będzie. Tu muszę się dostać do tych rowerów, przealokować cały ten bajzel. Mam tutaj chyba z cztery odkurzacze. Znalazłem płetwy do pływania, dwie deskorolki, tu jedna, tu druga. Znalazłem. Hulajnogę to mu stara moich dzieci, to muszę ją wyrzucić. Tam na górę wywaliłem sanki. Te zielone sanki plastikowe też kiedyś znalazłem pod śmietnikiem. Ktoś wywalił. Także sporo rzeczy tu znalazłem pod śmietnikiem. Patrzcie, co tu mam fajnego. Jakby któryś z widzów potrzebował eleganckie kule, okulałby nagle, to bardzo proszę, za cenę wysyłki wyślę. Są dwie sztuki.
Fajne kule. Jakby kto chciał. A jak kto nie chce, to nie musi. Także no, muszę to wszystko przealokować tu na górę, na tą półeczkę. Ile się da. Ile się da realokować tam na górę. Tak, jak się da coś, to się da, a jak się nie da, to zobaczymy. To się może wyrzuci, bo to po prostu tyle już mam tego nazbierane, że już po prostu nie ma siły na to. Nie ma siły. Nie ma gdzie tego wszystkiego trzymać. Tonę, po prostu tonę w tym. To są jakieś gumowe pontony, czy co? Nie wiem sam nawet co. Muszę to chyba wywalić po prostu, bo to dmuchać to by było za dużo roboty, żeby to sprawdzić. Mam tu jeszcze dwa materace dmuchane gdzieś tam przyniesione ze śmietnika. Także naprawdę, kurde, tyle mam tutaj tego wszystkiego. Nie ma możliwości się tutaj ogarnąć w tym. Po prostu nie ma. Ja nie wiem, ja nie wiem. Muszę to zacząć się pozbywać. Kombinezon roboczy. Nówka sztuka niechodzona. Ze śmietnika. Nikt nie chce. Nikt nie chce takiego. Zadychę na OLX-ie. Nikt. Wyrzucam go po prostu. No to wygląda. Wyrzucam go do śmietnika już. W kieszeniach nie ma nic pieniędzy. Wyrzucam do śmietnika kombinezon. Pęknięty stojak na choinkę. Wyrzucam. <coughs> Koronawirus mnie łapie. Dupowirus. Dupowirus charakteryzuje się niepokojącymi objawami. Między innymi bulgotanie w dupie, nadmierną aktywnością hemoroidów, <clears throat> niespodziewanym parciem na stolec, że jesteście na przykład u dziewczyny, gadacie sobie z jej rodzicami, siedzicie przy stole, pijecie kawkę, nagle następuje niepohamowane parcie na stolec i musicie biec szybko do kibla. Niestety jest kibel zajęty.
W tym momencie jesteście w czarnej dupie. Proszę bardzo, tutaj kompa znalazłem niedawno. Taki toporny radiatorek AMD Sempron tam był w tym kompie. Nie wiem, po co mi to potrzebne. Raczej powinienem to chyba wyrzucić. Z kawał aluminium ze 100 gram. Chyba to wyrzucę. Po co to? Tu krzesło, kurczę. Krzesło PRL. Ale ktoś je chyba samodzielnie obijał. Nie wiem, czy to było tak fabrycznie obite. Masakra. Dobra, kończę tu odcinek. Popatrzcie, wystaje koło od roweru. Widzicie, jak to jest nawalone? Narąbane tego wszystkiego. O, folia bąbelkowa. Juhu! <clears throat> Folia bąbelkowa, jakbym coś wysyłał, to się przyda. Ale na razie nikt nie chce mi nic kupić. Nie wiem, co oni się boją, koronawirusa czy dupowirusa? Że im sprzedam dupowirusa? A tak. No nic, będziemy próbowali to wszystko realokować. To krzesło fajnie znalazłem, ale jest zbyt za dużo roboty, żeby je odrestaurować. Ale krzesełko jest ciekawe. Taki kształt. Wyrzucam. <clears throat> No, proszę pana. Pobudka. Co pan tu robi? Pobudka. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Subskrybujta, bo to będzie najdłuższy odcinek ostatniego roku. No, trzymajta się. Cześć.